Siema, witam w nowym odcinku we V8 Customs. Mamy zrobione pierwsze 10 tysięcy kilometrów tym samochodem. Jak się spisuje fura?
Ty jeździłeś.
Pod względem mechanicznym.
Ale to dobrze.
Generalnie zapierdala, tak zapierdala, że rozjebało aż łożyska w kół przednich.
Tak.
200 leci bez problemu. A ogólnie jak oceniasz silnik, znaczy w sensie to co widziałeś, że tak powiem, bo było, małe poprawki były robione. Filterek czysty olejowy, nie?
Filterek jest czyściutki, olej jest czyściutki. Musieliśmy miskę ściągnąć, zrobić małą poprawkę, korektę ustawień. No.
Czego korektę ustawień?
Wałków wyrównoważających.
A co to się stało?
Bo się źle ustawiły się.
O ile?
<laughs> 90 stopni.
Były lekkie drgania, niestety taka mała pomyłka zdarza się najlepszym.
Liczyło trochę, jego tam szukać dziury w całym.
Ale 10 tysięcy zrobiło.
Tak. No co no, uszczelniacz z przodu na wale puścił.
No. No właśnie, co ciekawe, uszczelniacz nie wytrzymał próby. Po 10 tysiącach w sumie zaczęło lecieć z niego, a był wkładany zamiennik, ale najwyższej półki, bo Corteco?
No. Szczelni, ale tylny jest super. Rejs.
Reigns?
Wiktor, tak.
No to było Wiktora Reinza, no to jest górna półka, niestety nie wytrzymał czasu. Nie wytrzymały też hamulce, które niestety muszą wlecieć nowe. Ale hamulce nie wytrzymały z racji, że piasty się pokrzywiły.
Jakieś pogięte piasty, zresztą te tarcze już i tak są poniżej progu. To jest 22,4 minimalna grubość tarczy.
No, one już też...
One już są poniżej progu, także
Mierzyłeś wszystko, tak?
tak, było mierzone, tam wychodziło około 20 grubość tarczy, nie?
No to
Już masz 2 mm poniżej progu minimalnego, więc one i tak już pod wpływem same z siebie to już się zaczynały giąć, a one jeszcze dopierdzielały piastom, więc już jest komplet, nie?
To i tak, i tak, i tak już. Mhm. Piasta też jest nowa. Piasta jest z czego? 50 ton? Faga?
Faga, tak.
Piasta z Faga, tarcze, klocki Textara, nowe sprężynki.
Nie wszyscy wiedzą, nie? Co drugą wymianę warto je wymieniać, nie?
No. <clears throat> O, tutaj cicho, ciemne, co nic nie mówi, co się nic nie odzywa.
No my przy tarczach zawsze idą nowe, nie? Sprężynki.
Co mówisz?
Przy tarczach zawsze nowe zakładamy sprężynki.
No to taka tarcza to dwie, maksymalnie trzy wymiany klocków wytrzyma, nie?
A, no. Więcej nie da rady.
To tak jakoś było właśnie. No i turbinka jeszcze poszła do poprawy, ponieważ się jej lekko...
A czy tam ona delikatnie puszczała spalinami na łączeniu z strony ciepłej? No i pan od turbin pomierzył, pomierzył i mówi, że nowe żeliwo zamówi, nie?
Tak, i nowe żeliwo tutaj wjechało.
Więc w sumie nowe żeliwo założone i będziemy patrzeć teraz.
Ale co ciekawe, ta fura zaczęła dopiero jechać po przejechaniu jakichś, nie wiem, 7-8 tysięcy kilometrów. Zaczęła mieć taką faktycznie moc prawidłową i taką, jak powinna mieć. Wcześniej, no to było, jeszcze był silnik, można powiedzieć, że niedotarty. Po raz kolejny to jest dowód na to, że aby auto uzyskało prawidłową moc, potrzebne jest dokładne dotarcie silnika, które co najmniej 5000 km zawsze wynosi. Minimum.
Ale wiesz co? Mówisz, że po dyszce gdzieś po ilu dostało mocy?
No tak po 8000 gdzieś mniej więcej.
8 tysiącach.
No.
Tomek od E91 też powiedział, że dopiero po dyszce auto dopiero zaczęło zapierdalać.
No. Mhm. No.
Wcześniej mówi, no miało tam swoją, jechało, mówi, no ale nie było to. Ale jak pojeździł chwilę dłużej i to mówi, że odżyło i naprawdę zaczęło chodzić tak, jak powinno chodzić, nie?
No, czyli te 10 tysięcy to jest taka wartość, jakby to powiedzieć, no gdzieś mniej więcej, żeby fura zaczęła mieć faktycznie moc, zaczęła jechać tak, jak powinna jechać. Trochę rozbierania było. O, w następnej kolejności widzę, że amory tutaj pewnie będą, kurwa.
A mory my żeśmy zmieniali, ale to jeszcze za poprzedniego właściciela były zmieniane.
Amory były zmieniane ponad 100 tysięcy temu.
No.
Więc ten amortyzator też jakiś czas temu już był zmieniany.
No w sumie tak.
Poprzednim właścicielem tego auta był mój brat, więc auto bardzo dobrze mi znane. Mam znaną historię tego auta. Więc w sumie tak z ciekawości wam możemy powiedzieć, ile na przykład amortyzator taki Monroe'a wytrzyma. Zresztą na bazie tego auta mogę powiedzieć wiele, wiele rzeczy, bo jest ono od dawna u nas serwisowane i wiem, jakie części były użyte i jakie części ile wytrzymały. Turbina ile wytrzymała? Też coś około, kurwa, stówki, nie?
Tak, tak, bo to było w podobnym czasie robione z amorami były, nie?
No. Mhm.
No.
Więc i hamulce też chyba jakoś były robione jakoś tak, no nie? Nie pamiętasz?
Nie pamiętam.
To już nie pamiętasz. Ale turbina, poprzednia regeneracja turbiny wytrzyma 100 tysięcy, co jest wynikiem bardzo ok. No i mówię, teraz zobaczymy jeszcze, ile amortyzatory wytrzymają. Też tutaj widać, że już gdzieś tam zaczyna je wpierdalać rdza, a jak zaczyna je wpierdalać rdza, to za chwilę pewnie zaczną ciec.
No, najczęściej tak bywa.
No, więc jeszcze chwilę pojeżdżą. Pewnie od razu razem z górnymi mocowaniami będą wyjebane, jak znam życie.
No to na pewno.
Na 100%.
Zawsze wymiana amortyzatora to nie jest wymiana amortyzatora, ale też wymiana właśnie górnych mocowań. No, ogólnie fura ma najechane pół bańki ponad. Ale nie jedna fura, co ma teoretycznie na blacie 100 tysięcy, nie jeździ nawet tak jak ta, która ma pół bańki. A ta cały czas zapierdala. Na bieżąco serwisowana, wymiany oleju robione co 8, maksymalnie 10 tysięcy kilometrów zawsze były. No i zresztą ten silnik mieliście okazję zobaczyć, wcale tak źle nie wyglądał od środka. W sumie to był taki bardziej profilaktyczny remont, mniejszy, taki potrzebny remont.
No, jak to niektórzy. <laughs>
Tak. No. W sumie to na tyle. Ja mogę tylko powiedzieć, że pierwsze 10 tysięcy mamy zrobione tym samochodem. Sprawuje się naprawdę bardzo dobrze. Małe poprawki wleciały. Pewnie za jakiś czas znowu wrócimy do tego samochodu przy okazji jakichś innych napraw i powiem, jak się na przykład sprawuje auto po, nie wiem, 20 tysiącach albo 30, bo ostatnie 7 tysięcy zrobiłem w ciągu miesiąca. Siemanko, do następnego.